Dzień dobry. Dziś za kierownicą ponownie bardzo starego znajomego. Jak bardzo? Aż z 2016 roku. Bo wówczas Seat wypuścił swój pierwszy SUV, Atekę. Oczywiście to nie był pierwszy SUV w tej rodzinie, bo Ateca to jest oczywiście bliźniaczy SUV wobec zarówno Skody, jak i Volkswagena, a w dużym stopniu także Audi. Ale nie o nich mówmy. Seat Ateca od początku zrobił bardzo dobre wrażenie, po prostu dlatego, że miał wyrazisty charakter. 2 lata później, kiedy Cupra stała się wydzieloną marką, pojawiła się Cupra Ateca. I okazało się, że ta wydzielona marka to nie jest tylko kwestia sportowego wcielenia. Być może niektórzy z Was oglądali niedawno mój film na temat Seata Leona, który też już kończy swoje istnienie na rynku, podobnie jak Ateca. Marudziłem wówczas, że Seat Leon konkretnie, że po tym samochodzie widać, jak bardzo marka Seat robi za najtańszą, za takie popychle w rodzinie. Cupra jest tutaj zupełnie innym przypadkiem, bo to nie jest tak, że Cupra nagle pojawia się jako sportowa wersja tej niechcianej, tego kopciuszka. Nie. Cupra wyraźnie jest luksusową wersją Seata, ale nie tylko Seata. Cupra Ateca w porównaniu z Seatem Ateca wygląda jak niebo a ziemia. To jest pięknie wykończone auto. To jest auto z dużo lepszymi materiałami, z materiałami o zupełnie innej, szlachetnej fakturze. To jest auto, w którym się siedzi, mając wrażenie no prawie że premium. Prawie. W każdym razie akcenty, które tu się pojawiają, materiały, kolorystyka. Zresztą popatrzcie na samą w sobie kierownicę. To jest niby ta sama kierownica, co we wszystkich innych Seatach, ale ona jest piękna. Ona jest pięknie wykończona. Ona robi świetne wrażenie. To samo tyczy się całego wnętrza. Inaczej zrobione, inaczej uformowane, inaczej obszyte fotele i tak dalej, i tak dalej. To jest zupełnie inny samochód. Jasne, za to się ciężko płaci, ale no jest jeszcze jedna porównywalna wersja Seat Ateca, Cupra Ateca, mianowicie z silnikiem 1.5 TSI. Różnica między nimi wynosi prawie równe 33 tysiące złotych. Ale Cupra, Ateca jako Cupra ma nie tylko o wiele lepsze wykończenie, ma również o wiele, wiele lepsze wyposażenie seryjne. Tam właściwie nie ma już co dokupić. Tam jest automat seryjnie i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Więc ta straszna niby różnica kurczy się w momencie, kiedy zaczynamy porównywać, co za to jest. Pomijam już fakt, że jako Cupra samochód zawsze ma adaptacyjne amortyzatory, a więc możliwość wyboru sposobu, w jaki jesteśmy wiezieni. Ta Cupra Ateca jest według mnie optymalnym samochodem nie tylko w palecie Cupry czy Seata. Absolutnie. To jest jeden z tych samochodów, które uważam generalnie za optymalne. Oczywiście z wyjątkami, ale za moment. Z zastrzeżeniami raczej niż z wyjątkami. Dlaczego? Dlatego, że jest bardzo kompaktowej wielkości, zachowując jednocześnie bardzo dużą obszerność wnętrza i bagażnika. Ma wysoką moc, ale nie jest to 300-konny potwór osadzony na betonowym zawieszeniu. Nie, to jest bardzo szybkie auto, które po prostu Jest bardzo szybkim autem bez konieczności wymuszania na kierowcy czegokolwiek. Bo z jednej strony jego zawieszenie zestrojono tak, że nawet w trybie jazdy komfort doskonale sobie radzi z mocno usportowionym dwulitrowym silnikiem benzynowym o niewysokiej jak na dzisiejsze czasy mocy 190 koni, ale jednocześnie pozwala się prowadzić bardzo ostro, również po krętych drogach, również po tych o nie najlepszej nawierzchni, zdecydowanie, ale także bez najmniejszego problemu wiezie nas po naprawdę złej nawierzchni. A w trasie, tak jak teraz, wiezie nas w bardzo wysokim komforcie. Mówię o resorowaniu, mówię o fotelach. Szumy opływowe są jak na rocznik 16, a więc no, bardzo już odległy punkt w historii inżynierii samochodowej. Szumy opływowe są bardzo skromne, natomiast szumy toczenia i generalnie wyciszenie kabiny pozostawiają sporo do życzenia. Nie, nawet na tle wielu dzisiejszych samochodów to jest wciąż tylko na zasadzie, że ja się czepiam. Bo mimo wszystko fakt, że mamy na pokładzie bardzo przyzwoite audio Beats, pozwala z dużą przyjemnością podróżować i napawać się dobrym audio. Ale po prostu do dobrego człowiek się szybko przyzwyczaja. I to jest generalnie hasło, pod którym opisuję ten samochód. Bo on jest bardzo fajny. On jest optymalny pod względem wielkości, wysokości, komfortu resorowania, przyspieszeń, generalnie dynamiki jazdy i zużycia paliwa. No bo widzicie, to jest auto, które dostało trochę w kość na autostradzie. Nie przeze mnie był bity, ale dostało. I wciąż mamy do czynienia z samochodem, który średnio, długodystansowo zużywa poniżej 10 litrów na 100 km, będąc jednak wysokim crossoverem, SUV-em o dużym, mocnym silniku. Oczywiście, kiedy ja tym jeżdżę tak, jak jeżdżę przed kamerami dla Was, zużycie paliwa spada poniżej 8 i tu nie ma z tym najmniejszego problemu. Ale znów człowiek się szybko przyzwyczaja do dobrego.
Jak na 185 tysięcy złotych, bo tyle kosztuje Cupra Ateca 190-konna, strasznie już czuć ten zaawansowany wiek. Strasznie go czuć na przykład w niedociągnięciach ergonomicznych, bo ustawienie kierownicy wobec fotela nie jest idealne. Jest wygodne, ale do dzisiejszych ideałów mu brakuje. Fakt, że żebyśmy pozostali na ziemi mocno stojąc, ta ergonomia, jeśli chodzi o położenie kierownicy wobec fotela, i tak jest dużo lepsza od dzisiejszych SUV-ów BMW, gdzie kierownice są ogromne, niewygodne i za wysoko umieszczone. Tu mogłoby być lepiej, ale to tylko tyle. To jest na zasadzie, mówię, przyzwyczaja się człowiek szybko do dobrego. Do dobrego również w sensie półaktywnego tempomatu, który jest na tak wysokim poziomie w grupie Volkswagena, a który jest niedostępny w tym samochodzie. Przyzwyczaja się człowiek nawet w czasach wyklinanej przeze mnie tabletozy. Ja teraz jestem przyzwyczajony do tego, że tablety są dużo lepszej rozdzielczości, że są dużo bardziej responsywne, dużo lepiej reagują na dotykanie i gesty, a przede wszystkim, że za ich pośrednictwem steruje się funkcjami pokładowymi w dużo bardziej intuicyjny sposób. Nawet bowiem te volkswagenowskie tablety, z którymi ostatnio miałem do czynienia i które Wam przedstawiałem jako wkurzające, nawet one są o niebo lepsze od tego, co tutaj dostajemy. Nic dziwnego w sumie, bo Ateca wciąż jeździ z pierwszą, drugą najwyżej generacją multimediów i gratów z nimi związanych oraz z interfejsem i generalnie sposobem sterowania. To, czym jeździłem ostatnio, to była czwarta generacja, mówię o Passacie na przykład, czy elektrycznym ID5, ID7. To jest czwarta generacja systemu zarządzania energią pokładową, a już bodajże szósta generacja systemów zarządzania funkcjami samochodu poprzez ekran. A która generacja ekranu, to już nawet nie chcę kombinować, bo pewnie zaraz jakieś głupoty poopowiadam. I po co? Więc nie ma co marudzić, bo dostajemy to, co w tym samochodzie jest możliwe.
I zresztą nie ma się co dziwić, bo samochód, który jest produkowany już, który? 8. rok, no z całą pewnością nie jest nawet fizycznie przystosowany do tego, żeby mu montować jakiekolwiek najnowsze systemy. Ale jak na to, co mamy, jak na to, w czym siedzimy, czym dysponujemy, to jest to wciąż jeden z najfajniejszych samochodów, jakie można mieć. Okej, bez masażu pleców, bo to nie ta generacja. Bez półaktywnego tempomatu, bo to nie ta generacja. Ale z bardzo dobrym tempomatem adaptacyjnym, utrzymującym odległość. Już z systemem kamer dookólnych, chociaż działającym, no, pierwsza albo druga generacja, więc nie wymagajmy. Działającym słabiej, gorzej, nie tak intuicyjnie, nie tak sprawnie, jak w obecnych samochodach grupy Volkswagena. Ale silnik i skrzynia biegów, uwaga, są na najwyższym poziomie, bo one dostały w ramach ostatniej mikrooperacji liftingu, dostały najwięcej, a mianowicie zupełnie nowe oprogramowanie. Takie oprogramowanie, które się zachowuje, jakby normy WLTP i wymysły biurokratów w ogóle nigdy nie istniały. To jest szybkie, zrywne, reaguje natychmiast. Czysta przyjemność. A jednocześnie, jeżeli człowiek ma ochotę, to jeździ sobie według różnych trybów. Mamy również, pamiętajmy o tym, tryb off-road i tryb śnieżny. Jeździ sobie człowiek tak, jak sam sobie życzy i tak jak powiedziałem, ze mną za kierownicą to auto poniżej 8 litrów na każde żądanie schodzi. A cały czas mamy do dyspozycji 190 koni i 320 Nm. I naprawdę jest czym, jest jak. A przy tym samochód się kapitalnie prowadzi, zupełnie jakby nie miał wysoko położonego środka ciężkości. Zupełnie jakby nie był usportowioną wersją. Jest tak wygodny. Ale no dobra, no, człowiek się do dobrego szybko przyzwyczaja. Fajnie by było mieć tych kilka zupełnie nowych systemów.
Ale tak czy inaczej, to jest jeden z tych samochodów, które uważam za optymalne zarówno na co dzień, jak i w trasę, jak i rodzinnie. On jest na każdą okazję. No i atmosfera w kabinie jest taka, jak być powinna w samochodzie przyzwoitej klasy. A przy tym designersko, oj tak. Dziękuję, do widzenia.